Okej, powracamy. Słyszę szkielet. Tylko nie wiem, czy przypadkiem nie kręcę się znowu gdzieś w okolicach tej... O Jezus. W okolicach tej przepaści, czy jestem już gdzieś dalej? Dobra. W dół. Jeśli są momenty, w których słabo widzicie, to przepraszam, ale czasami jest tak, że ja dobrze widzę, a na nagraniu jest trochę słabo, jeśli nie postawię pochodni. Staram się o nich pamiętać, ale ta gra jest nieco wymagająca. Słyszę zombie. Tylko skąd? Stąd? Sprawdźmy. Chyba raczej stąd. Tu, mniej więcej. O Jezus. W tę stronę. To musi być gdzieś tutaj. Słyszę lawę, wodę, zombie i lawa. To dobry znak. To jest typowo nade mną. Słyszę jeszcze jednego chyba.
Okej, nic. Nuda. Muszę ugotować jedzenie. O. Niech będą tam diamenty. Diamenty. Oh my god. 4 na pewno. Nie. 4? Jeśli będzie tam 8 diamentów, to podskoczę z radości. Niech będzie 5, chociaż 5. Okej. Nie, są 3. 4. Uff, chwila prawdy. Potrzebuję 5. Oh my god, mam 5 diamentów. Jest. No lag. Okej, ludzie. Mamy diamenty. To oznacza, że będziemy mieć stół. Jeszcze sprawdzam, czy nie ma tutaj <laughs> żadnych kolejnych diamentów, ale nie wydaje mi się. Okej. 8 diamentów, czyli możemy zrobić... Będziemy mogli zrobić jeszcze miecz. Okej, skup się. <laughs> Teraz jestem tak... Rozproszyłam się, że po prostu nie wiem, co ze sobą zrobić. Tak, dobrze. Potrzebuję 4 obsydianów. Oczywiście mogłabym spróbować bez tego iść do Netheru, ale ach, to chyba zbyt wiele dla mnie.
4? Powinno być 4. Tak. Okej, możemy spokojnie zrobić teraz nasz stół. Oh yeah. Teraz w zasadzie muszę znowu zacząć zbierać żelazo. I w sumie dodatkowe levele by się przydały. O. O właśnie, bo w sumie to ja nie wiem, czy nie potrzebuję, skoro serwer jest na wersji 1.8, a od tej wersji już potrzebny jest lazuryt do zaklinania, to nie wiem, czy nie stało się dobrze, <laughs> że go znalazłam. O! Mam wrażenie, że to był ktoś niedaleko mnie. Dobra. Gdzieś zostawiłam tu swoje jedzenie. O Boże, <laughs> nie chciałam postawić stołu, tylko pochodnie. Jest moje jedzonko. Okej, okej. Musimy... Nie będę już tego Nie będę już tego potrzebować. Jednak. Zostawię to na razie. O nie. Nie podnoś, nie podnoś. Czasami zombie mogą podnosić przedmioty i kilof też zadaje <laughs> obrażenia, więc jeśli by mnie uderzył kilofem, mogłoby mi to zabrać dosyć dużo żyć. Chcę zebrać jak najwięcej doświadczenia, jak to jest możliwe. Biorąc pod uwagę zasoby, które mam przy sobie.
Jeszcze tu. Czy uda mi się dobić do 20 poziomu? Miałam to. Jesteśmy na dobrej drodze, żeby nie przegrać jako pierwsi podczas meet-upu graczy. Meetup to jest takie, no jak nazwa wskazuje, spotkanie. Gracze są przeteleportowywani do takiego miejsca, w którym mogą walczyć. Nie mam złota. Właśnie się zorientowałam, że w ogóle nie mam złota. No i oczywiście walczą tam na śmierć. Okej. Nie wymagam... O, powinnam zacząć od... Chociaż... O, najwyżej umrę. O, nie muszę. Zaklęcia levelu pierwszego. Nie opłaca się robić wyższych, bo po prostu bez książek i tak... O, ochrona 1, dobra, może być. Bez książek i tak nie dostaniecie nic lepszego. Ochrona 1, okej, super. A zmarnujecie tylko sobie poziomy. Ochrona... O! Właśnie się zorientowałam, że nie mam piór. A mogę zrobić łuk. Więc następna misja, oprócz próby znalezienia złota, chociaż na jedno jabłko, będzie próba znalezienia kurczaków. Chociaż z 10, żebym miała. Tyle poświęciłam, żeby mieć ten łuk, że aż wstyd, żeby nie mieć teraz strzał. Mam dwie, zabiłam szkielety, ale to nie wystarczy. Trochę to zajmie, ale niestety. Jezus. Jeszcze brakuje teraz, żebym miała jakieś obrażenia z powodu żwiru spadającego na moją głowę.
10 graczy. Jeśli z 5, 7 dotrwa do samego końca, to będzie... Jezus. To będzie dobrze. Jeszcze ze 3. Dalej. Uparty żwir. 1. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. No, wystarczy. Teraz się zastanawiam, bo mogę spróbować zrobić diamentowy miecz i zobaczymy, co mi wyjdzie. Ostrość 1. Okej. Zrobię łuk. Moc 1. Okej. I teraz zobaczmy, co dostanę na te książki. Ostrość, miło. Wydajność. Ach. Zróbmy w kowadło, tak to się nazywa bodajże. Potrzebuję 3 bloków, tak. I tak, wystarczy mi. O Boże, już myślałam, że nie starczy. Będziemy mieli ostrość 2. Świetnie. Raczej nie będę już tego potrzebować. Możemy jeszcze spróbować zrobić kolejną ochronę na ochronę 2 na napierśniku, bo w sumie napierśnik jest najważniejszą częścią zbroi. Mam jeszcze 9 leveli, więc No to kowadło bardzo dużo żelaza poszło przede wszystkim. I ile mi zostało czasu? Jakieś pół godziny mi zostanie na znalezienie chociaż 8 sztabek złota. Oczywiście, o ile za pierwszym razem uda mi się dostać ochronę 1 na ten napierśnik, to będzie miło, nie? To. Wiedziałam. Wiedziałam, że to jest zbyt piękne. Okej, możemy zrobić jeszcze jeden. Może gdzieś tu w pobliżu jeszcze było trochę żelaza. Czy coś. Chyba nie. Jeszcze 4. Wiedziałam, że to podniosę. Mam nadzieję, że żadny zombie tego nie podniesie. Nie przyjdzie mi wpieprzyć. Jeszcze jeden. I został mi jeden diament. Ostrość 2. Naprawdę nie mogłam prosić o więcej. Znaczy oczywiście mogę mieć lepszy miecz, ale nie mam po prostu czasu na to, żeby <laughs> szukać kolejnych diamentów albo... Więc... Oh my god! I co ja mam z tym zrobić? Szkoda mi poziomów, żeby to ze sobą... Teraz będziemy robić coś, co w zasadzie <laughs> może być uznane za cheatowanie, ale nie mam większego wyboru. Idziemy w dół. A później w górę. A później w dół. Ile tego tu jest? Dobra, 8. Okej. Niech się wypala. Może jeszcze się uda coś <laughs> wykombinować z tego. Ale żeby żadnego złota, w ogóle nic, to jest... Nie zdarza mi się to często. Zwłaszcza, że byliśmy w tej ogromnej wyrwie. <laughs> Okej, do góry. Zobaczyć, jak tam moje żelazo. Nie chciałabym się od niego oddalać zbyt mocno. Uff, pół godziny. Jeszcze jeden. Okej, spróbujmy. Okej, ale to czy uda mi się znaleźć odpowiednie zaklęcie, dowiecie się tego już w następnym odcinku. Bye!